Mamy losowanie szkoły podstawowej. dwadzieścia jeden drużyn, siedem grup po trzy. Zwycięzcy każdej grupy wchodzą dalej. E, najlepszy z drugich miejsc też. Mecz trwa nieprzerwanie, bez przerwy dziesięć minut, bądź dziewięć, to będzie już ustalone. Mecze są rozpisane co dwanaście minut, tak żeby koło szesnastej dziesięć był finał. Losujemy, prosiłbym tutaj, aby zaczął losować najpierw Karol Hajda. Losuję siedem drużyn po kolei. Ale mocno zamieszaj, Karol. To jest dwadzieścia jeden drużyn i Karol wylosował A jeden, Wojciech dwa Zabrze, czyli Wojciech dwa, dwa wystarczy, to będziemy wiedzieć, o co chodzi. Kamil, podkładaj to sobie, dobra? Od razu. Losujemy dalej, grupa B, czyli B jeden. B jeden, Wojciech jeden, Zabrze. Na siebie nie mogą trafić te drużyny. Losujemy, losujemy. Losuj, Karol, wiesz, od razu losuj. I losuj od razu, wiesz. C jeden, Jadwiga Zabrze, same zabrzańskie parafie. D jeden, Radzionków. E jeden. Powiedziałem, że losowanie idzie sprawnie. E jeden, Anna Zabrze. Na razie same zabrzańskie parafie. Józef Zabrze. Widzimy, że zabrzańskie parafie rządzą. I G jeden. Co ciekawe, żadna z woźnik nie została wylosowana na razie. Woźniki dwa. Czyli drużyna Adama Skrobka trafia do grupy G jeden. Losujemy A dwa, czyli pierwszego przeciwnika. Nie, nie Karol. Karola zostawiamy. Losuje teraz e, podstawówki, losuje Maciek Kawalec. Maciek losuje. Zamieszaj, zamieszaj może jeszcze. Jest uczciwie, więc nie ma co mówić. Tak, A dwa. Krupski Młyn. Wojciech jeden. To są drużyny, które y, nie zrobiły nic. N S P J Kluczbork. N S P J Kluczbork.
C dwa. Prudnik dwa. Prudnik dwa. Przez U otwarte. dwa.
Nie, chciał śpiewa.
D dwa. Woźniki trzy.
Yes!
Woźniki trzy grają z Radzionkowem. Nerwy. Anna Zabrze. Chciałbym powiedzieć, że żadna z tych drużyn. E dwa Kochcice przez C H. Księdza Brodziaka parafia i księdza Niszponia.
C H,
F dwa Szczebin.
Syty Żabin.
Szczebin i Woźniki dwa. Przypominam, jeżeli by teraz trafiły Woźniki jeden, automatycznie przechodzą do grupy A, bo z tej samej parafii nie mogą trafić. A tu trafia parafia Prudnik jeden.
A tam Prudnik to który jest?
E, Prudnik dwa. Proszę pamiętać o tych. A tu jest jeden. Teraz bym prosił, aby losował Kamil Bednarczyk. A Kuba niech rzuca. I losujemy ostatnich przeciwników. Przypominam, że jeżeli trafią do jednej grupy te same drużyny w parafii, automatycznie się przesuwa. Kępnica. E, Prudnik trzy. Proszę o spokój tam. Woźniki jeden. Słuchajcie, to jest dobra grupa, bo Jadwiga Zabrze była słabsza od tego Józefa w Zabrze w eliminacjach, z którymi się sześć zero wygrali.
A Prudnik? A Prudnik?
Ale oczywiście nie można faworyzować, nie wiemy jak grają od księdza Darka. Nawrócenia Świętego Pawła. Nawr nawrócenia napisz, będzie nawrócenia Pyskowice.
A Prudnik jest dobry?
Czy nie
Halo. Dobra, już trudno.
E jeden, E trzy. Babienica. E, Gliwice Łabędy. I teraz ostatnią drużynę. Woźniki dwa, Prudnik jeden i Sośnica. Matki Bożej Wspomożenia Wiernych, Sośnica.
E, czytam. Kategoria szkoły podstawowej. Grupa A. Wojciech dwa, Krupski Młyn, Kępnica. Grupa B, Wojciech jeden, Zabrze, Kluczbork, Prudnik trzy. Grupa C, Jadwiga Zabrze, Prudnik dwa, Woźniki jeden. Grupa D, Radzionków, Woźniki trzy i Nawrócenia Pyskowice. Prosiłbym o spokój. Grupa E, Anna Zabrze, Kochcice, Babienica. Grupa F, Józef Zabrze, Szczebin, Gliwice, Łabędy i grupa G, Woźniki dwa, Prudnik jeden i Sośnica. Słuchajcie, robimy zdjęcie.